Halo, halo, hej, cześć, jak się macie, z tej strony oczywiście Lemon, a to jest kolejny nietypowy materiał na moim kanale. Jest to gra Call of Cthulhu. Gra, którą przechodziłem dość dawno już, jakby nie patrzeć. Przechodziłem ją na streamach, także jeżeli chcecie obejrzeć, jeżeli ktoś się interesuje tego typu grami, zapraszam serdecznie oczywiście na mój kanał. Co prawda nie jest może jakoś powalająco, bo wtedy jeszcze nie miałem światłowodu, ale myślę, że da się wytrzymać, da się to obejrzeć, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, serdecznie zapraszam zobaczyć, jak udało mi się przejść grę, bo oczywiście ten materiał, że tak powiem, jest z pewnego powodu, ponieważ stwierdziłem na streamie, że zrobię też jeszcze inne zakończenia, czyli ta gierka ma w sumie 4 zakończenia. Jedno odblokowałem na streamie, trzech nie odblokowałem. Możecie zobaczyć, jak do tego doszło, ale no mam wrażenie, że w tej gierce im więcej, że tak powiem, się dowiadujemy, im więcej chcemy poznać, z czym mamy do czynienia, tym bardziej stan psychiczny naszego bohatera po prostu dochodzi do kresu wytrzymałości, przez co no dochodzi do zakończenia, jakiego dochodzi. O czym zaraz będę wspominał. Pokażę wam też oczywiście, czym się posiłkowałem, z jakich źródeł korzystałem. Oczywiście przy robieniu tych zakończeń. Mi osobiście zajęły 3 save'y. Oczywiście ta gra jest taka, że no niestety tutaj nie ma save'ów. Nie można, że tak powiem, w pewnym momencie się przenieść do danego momentu gry, żeby podjąć inne decyzje, przez co tak naprawdę trzeba całą grę przechodzić od nowa. Na szczęście gierka nie jest długa, jak się ją speedrunuje, bo jak się jej nie speedrunuje, to jest, że tak powiem, no troszeczkę zajmuje. Ale z racji tego, że ja speedrunowałem 2 następne save'y, no to zmieszczałem się w okolicach jednego dnia tak naprawdę, niecałego, gdzieś tam chyba w 5 godzin udawało mi się to zrobić. Może mniej, może więcej, zależy od tego, jaki był dzień. I teraz wam pokażę, z jakich źródeł korzystałem, mianowicie przejdziemy sobie na stronkę Łowcy Trofeów. Bardzo fajna stronka, oczywiście polecam, jeżeli ktoś sobie maksuje gierki na 100%, robi platyny i tak dalej. No bo ja jestem taki, że platynuję gierki i po prostu lubię to robić, bo wtedy wiem, że wycisnąłem z gry maksa, jakby nie patrzeć. No jak sami widzicie, jesteśmy już tutaj na pierwszym endingu, czyli bezimienne sekty. Oczywiście tutaj to jest chyba nawet to zakończenie, które odblokowałem na live'ie, tak mi się wydaje. Odmów udziału w rytuale. I to jest właśnie trofeum związane z zakończeniem gry. Żeby je odblokować, oczywiście musimy kompletnie zniszczyć psychikę bohatera. I jeszcze co wam mogę powiedzieć, to to, że zakończenia można robić podwójnie. Czyli że robimy tak na jednym save'ie, że robimy 2 endingi, bo da się tak zrobić, żeby to ogarnąć. I robimy 2 endingi na kolejnym save'ie. Przynajmniej ja tak robiłem.
Tak naprawdę. I to jest spoko, jakby nie patrzeć. No jak sami widzicie, tutaj dosłownie nie są wszystkie punkty wymagane, ale oczywiście czytamy wszystkie bezbożne księgi, jeżeli ktoś wie, o czym mówię, no to wiadomo, o co chodzi. Badamy wszystkie przedmioty okultystyczne, jakieś retrospekcje. Do tego tutaj mamy, poddajemy się woli Lewiatana, przyjmujemy dar wiedzy pod koniec już gry, zastrzelamy Bradley'a i tak dalej, i tak dalej. Tu mamy wszystko pokazane pięknie, ładnie, jak możemy do tego dojść, żeby odblokować ten ending. Drugi ending to jest pożegnanie, czyli znowu tutaj musimy, to jest akurat pożegnanie, to jest chyba jeden z tych dobrych endingów. Znowu tutaj jest odmawiamy uczestnictwa w rytuale. I to jakby ten ending polega na tym, że musimy mieć naprawdę dobry stan psychiczny bohatera, czyli nie czytamy żadnych bezbożnych ksiąg, nie mamy jakichś dziwnych retrospekcji i tak dalej, i tak dalej. Czyli sami widzicie tutaj, dobrze olewać wszelkie badania, walczymy z Lewiatanem, nie przyjmujemy daru wiedzy, oszczędzamy Bradley'a i tak dalej. Staramy się nie przyjąć tabletek, nie jeść mięsa, nie sięgać po broń, nie używamy żadnych odpowiedzi w języku rylechyjskim, tak to chyba można przeczytać. Także mamy tutaj wszystko podane jak na tacy, tak naprawdę. Walcz z przeznaczeniem oczywiście przeprowadzamy pomyślnie oddzielny rytuał, trzeci ending. I tutaj wystarczy, że podczas ostatecznego wygnania tułacza, czyli ta walka, kiedy jesteśmy tą kobietą, już nie pamiętam dokładnie imienia, ale właśnie jest Algernon Drake. Jeżeli przyjmiemy jego pomoc, to musimy tutaj go uratować, żeby nie wciągnął go jakby ze sobą. I wtedy mamy kolejny wybór, tak? No i oczywiście Zew Cthulhu, czyli czwarte zakończenie, ostatnie. Oczywiście to jest to samo, widzicie sami tutaj, że możemy to powiązać z zakończeniem bezimienne sekty, czyli dokładnie z tym tutaj endingiem, czyli dokładnie musimy to samo chyba nawet zrobić, żeby osiągnąć ten ending. No i widzicie tutaj, że zakończenie wczytamy ostatni zapis, tym razem wybierzemy opcję w lewym dolnym rogu i tak dalej, i tak dalej. Zaraz wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda, oczywiście jak wygląda każdy z endingów, żeby nie było, że wiecie, jeżeli nikt nie będzie oglądał, to pokażę wszystkie zakończenia i tak dalej, i tak dalej. Okej, przenieśmy się najpierw na pierwszy mój save. Tutaj oczywiście alabastrowy punkt. To jest pierwszy mój zapis gry. I to jest właśnie zapis ze streama, ze strumyków, które prowadziłem. Powiem szczerze, fajna gierka. Jak mam być szczery, fajna gierka taka, wiecie... No wiecie, o co chodzi. To jest taka gierka detektywistyczna dość mocno i to mi się podoba w takich grach, że mocno stawiają jednak na fabułę, aniżeli na właśnie jakieś, wiecie, strzelanie i tak dalej, i tak dalej.
Możecie też oczywiście dać znać, bo nie czytałem książki właśnie H.P. Lovecrafta, bo ta gra jest na podstawie tejże książki. Możecie też dać znać, jak się kończy książka, czy też tam są na przykład 4 endingi sobie wybieracie, czy to już jest jakby to był zamysł twórców, żeby zrobić 4 zakończenia. I oczywiście jesteśmy tutaj, przepraszam, ale niestety moje słuchawki odmawiają współpracy ostatnio i, że tak powiem, nie słyszałem nic w tej chwili. Oczywiście podchodzimy. Nawet chyba nie będę tutaj wysłuchiwał tego, co oni mają do powiedzenia, bo to i tak nie ma sensu, tylko po prostu przejdziemy już do samych wyborów, jakich możemy dokonać. Oczywiście powiem wam też swoje przemyślenia na temat tych endingów, jak to wygląda z mojej perspektywy. Dlaczego tak się wydarzyło.
Here you are at last, Truth Seeker.
She was waiting for you. You were waiting for me.
No, a tu jeszcze są po polsku napisy, więc...
Yes, when I finally discovered the truth. All this time I was fighting it, but I was afraid of...
What did you learn?
<laughs> Listen to me.
Oczywiście tak, no tutaj wybieramy sobie...
Look around you. Everything is must.
I can't make that one man. One man only, because I saw you in the dreams I share with my I'm a truth seeker.
No właśnie, Sarah. Sarah Hawkins, dokładnie, zgadza się.
One of the rare human.
Yes. I feel the truth.
Because it was written.
Oczywiście ja to pomijam. No i właśnie, to jest ten pierwszy save, na którym zrobiłem chyba najgorszy możliwy ending, czyli odprawienie rytuału. Nie odzywam się, pokazuję wam, zostawiam, jak to wygląda. Jeszcze tu chciałbym na szybko dodać, przepraszam, że wam przeszkodzę, ale tutaj gdyby był Drake, to prawdopodobnie moglibyśmy spróbować, że tak powiem, odprawić kontrrytuał, który pokażę w następnym endingu.
Fnglui Mugla Cthulhu Ye Maganagal Fatagan.
Oczywiście tu nie muszę tłumaczyć, doprowadziliśmy naszego głównego bohatera do znaczy do jakby najgorszego stanu psychicznego, jaki może być. Przepraszam oczywiście za lagi, ale gram na remote playu, przez co czasami połączenie internetowe, nie wiem, ta aplikacja zamula i przepraszam za to, jeżeli będą takie właśnie dropy czasami, ale mam nadzieję, że to nie będzie, że tak powiem, że to po prostu nie będzie często występować. No i to jest jeden właśnie z endingów, czyli wzywamy tego Lewiatana, można tak powiedzieć. Jeszcze oczywiście mamy scenkę po napisach, którą też wam pokażę. Oczywiście widzimy kompletny chaos, rzeźnia po prostu na całego, tak naprawdę. Oczywiście ten materiał jest, wiecie, no, dla ludzi, którzy, no właśnie, to jest gra jednak od 18, więc tutaj jednak trzeba troszeczkę latek mieć. <laughs> Tak powiem. Ten się teraz poczuł jak na wojnie, ziomek. Przetrwa najmocniejszy, co nie?
Pożoga, chaos, kompletny nieład. Sami widzicie, jak wygląda najgorszy chyba z tych endingów. Takie mam wrażenie. Rozlew krwi. No i to jest ciało chyba Sary Hawkins, jeżeli się dobrze nie mylę. Znaczy, jeżeli się nie mylę. Takie mam wrażenie, że to jest ona. Oczywiście piszcie w komentarzach, bardzo chętnie poczytam wasze opinie, wasze przemyślenia na temat tej gierki. I to był właśnie jeden z endingów, który odblokowałem na live'ie. Teraz przejdziemy do drugiego save'a i tam, powiem szczerze, nie pamiętam już, jakie mam dokładnie zakończenia tutaj odblokowane, ale zaraz się przekonamy. Czyli lewy dolny róg mamy odhaczony, został nam lewy górny róg, prawy górny róg i prawy dolny róg. Powiem tak, według mnie tutaj jest jedno dobre zakończenie, ale no niestety bez ofiar się nie obyło. Oczywiście nie spoileruję, dopóki nie pokażę wam tego zakończenia. To jest według mnie oczywiście osobiście najlepsze zakończenie. Oczywiście dla was może być inne, ale tak mi się wydaje, że to jest najlepsze zakończenie, jakie mogło być. Okej, oczywiście wchodzimy po raz kolejny do świata obłędu. Gierka, mam trochę wrażenie, że ma mechaniki coś w stylu Hello Neighbor, bo na przykład ta kropka bardzo tutaj. Co prawda zagadki no też są niby, ale jednak ta kropka, wiecie. Mi od razu jak widzę taką gierkę, to mi się przypomina Hello Neighbor. Bardzo mi się podobała ta gierka osobiście. Z ciekawą narracją i tak dalej, i tak dalej. Lecimy. Drugi ending, proszę państwa. I tu sami widzicie, że już Drake jest przeze mnie uratowany podczas tej walki, właśnie kiedy Sara walczyła z Drake'iem razem z tym tułaczem.
Here you are at
Oczywiście to pomijamy wszystko standardowo, nie wiem, powiem to samo.
because I truth because it.
No i tu sami widzicie, że już się troszeczkę zmienia. I sami widzicie, są dwie opcje. To koniec, kontrrytuał i rytuał oczywiście, czyli najgorszy ending. Teraz odprawimy kontrrytuał.
Teraz to mogę powiedzieć, albo w sumie powiem to po końcowej, bo jeszcze tutaj będzie jedna scenka końcowa i powiem, co tu mogło się wydarzyć jak dla mnie. Oczywiście pomijamy, standardowo przenosimy się do cutscenki po napisach. Oczywiście mamy tutaj szpital.
We doubled the dosage as you asked us to, Doctor.
Good, thank you.
Oczywiście mamy tutaj naszego doktora Fullera, Świrusa. No i właśnie, i w tym zakończeniu mam wrażenie, że jakby cały to Cthulhu, które jakby ten rytuał, który został odprawiony, ten kontrrytuał, jakby to Cthulhu wsiąknęło w naszego głównego bohatera, w Edwarda Pierce'a i siedzi centralnie w nim, przez co on teraz siedzi w tym zakładzie psychiatrycznym, podają mu leki i tak dalej, i tak dalej. Tam widzieliście buteleczkę z napisem Sleeping Pills, czyli tabletki nasenne, więc on siedzi po prostu w zamknięciu, odizolowany od świata, od rzeczywistości. Mam wrażenie, że to Cthulhu w nim siedzi, sami widzieliście, że miał oczy mu się, że tak powiem, szczerniały mu, już nie miał jakby gałek ocznych, tylko po prostu szczerniały mu oczy. Tak naprawdę, więc mam wrażenie, że ten potwór w niego wsiąknął przez odprawienie tego rytuału, siedzi uwięziony w nim, a on jest uwięziony jakby u Fullera w szpitalu, w klatce po prostu odizolowany od rzeczywistości, od wszystkiego, co się dzieje wokół. Także tak to wygląda. To jest drugi ending w tym odcinku. Pokażę wam jeszcze oczywiście kolejne dwa. I teraz już przejdziemy sobie na prawą stronę, czyli lewą odfajkowaliśmy, lewy dolny, lewy górny róg. Teraz czas przejść na prawy górny i prawy dolny.
Mam nadzieję, że wam oczywiście się taki materiał spodoba, bo powiem szczerze, chyba to jest pierwsza gierka, w której mam różne endingi. No dobra, jeszcze był Wiedźmin, jak grałem, to, że tak powiem, ta podstawka ma trzy różne zakończenia, znaczy trzy różne. Teoretycznie ma trzy różne zakończenia, ale jak są te końcowe, że tak powiem, końcowe, jakby to powiedzieć, rysunki, coś takiego, końcowy ten pokaz slajdów, no to tam wiadomo, zależy od jakich wyborów, tak to się też potoczyło, więc... Ale głównie podstawka ma trzy zakończenia tak naprawdę. Okej, oczywiście wchodzimy po raz trzeci do świata obłędu. Ja oczywiście nie mogę tego tutaj przyspieszyć, także przepraszam was najmocniej, ale nie mogę tego przyspieszyć tutaj. Ewentualnie może jakbym wyciął ten moment, kiedy właśnie podchodzimy i jesteśmy, całą tą rozmowę przewinął, ale myślę, że nie powinno być z tym kłopotu. To trwa 30 sekund, więc nie powinno być źle. Dobra, dawaj, dawaj, podchodź, podchodź, podchodź.
Here you
You.
Speedrun.
I because
I.
I teraz oczywiście bierzemy ending numer 3. To koniec.
I can't let you do this.
no one can force you. Sorry, Simon.
I to jest, proszę Państwa, jedno z dobrych zakończeń. Czy najlepsze? Ocencie oczywiście sami. Ja mogę powiedzieć, że według mnie to jest najlepszy ending. Zaraz pokażę wam dlaczego. Okej, dlaczego uważam, że to jest dobry ending? Po pierwsze, nasz główny bohater przeżywa w tym endingu i, że tak powiem, jest wolny. Co prawda, jak sami widzieliście, ta ostatnia scenka, no, obraz Sary Hawkins martwej po tym upadku. Edward, tak powiem, musiał dużo, dużo wypić. Co prawda stan psychiczny bohatera chyba nie jest najlepszy. Zakładam, no w sumie każdego by z nas nie był, jeżeli byśmy coś takiego przeżyli. Ale to jest ending, gdzie po pierwsze jakby ochraniamy całą tą wyspę, czyli Cthulhu nie wraca, zło nie wraca na świat i tak dalej, i tak dalej. Główna jakby prowoderka, no co prawda ginie, ale przez to uratowanych zostaje wiele, wiele istnień. I sam Edward, który no przeżywa tą historię, wraca do siebie, do Bostonu i co prawda kolejna trauma na jego koncie, ale możemy być, że tak powiem, pozytywnie nastawieni, że jednak może z biegiem czasu jakoś sobie to poukłada i po prostu przejdzie troszeczkę na porządek dzienny.
Miejmy nadzieję, że tak było. <laughs> Ale no ja uważam, że to jest najlepszy ending dla naszego głównego bohatera i też dla wszystkich mieszkańców wyspy, którzy tam się znajdowali. Taka jest moja opinia, oczywiście możecie mieć odmienną. Jak najbardziej się do tego skłaniam, żeby mieć odmienne opinie, bo to wtedy fajne dyskusje mogą wychodzić. I teraz przechodzimy do ostatniego już zakończenia, do czwartego zakończenia, którym jest właśnie prawy dolny róg naszego, że tak powiem, koła fortuny, koła wyboru. I tu mamy ostatni last ending, jaki jest możliwy do uzyskania. Oczywiście zachęcam, jeżeli ktoś chce, to zachęcam zrobić sobie samemu te endingi. Może być fajnie, może być zabawnie. Co prawda trzeba na to trochę czasu poświęcić, ale ja powiem szczerze, bawiłem się fajnie przechodząc to drugi raz, podejmując inne decyzje i inne, że tak powiem, inne ścieżki wybierając. Także czas na czwarty ending, zobaczmy, która jest godzina. No, tak gdzieś do pół godziny ten odcinek będzie trwał. No, niestety, słuchajcie, ta gierka ma naprawdę dużo zakończeń, bo jednak 4 to według mnie jest bardzo dużo. Idziemy właśnie do ostatniego zakończenia. Znaczy w sumie źle powiedziałem wcześniej, wracając do wcześniej, że w lewy dolny to jest złe zakończenie, lewy górny to jest takie pół dobre, pół złe zakończenie, bo jednak Edward żyje, ale no siedzi w nim potwór, <laughs> taka jest prawda. I jest przytrzymywany po prostu, ubezwłasnowolniony. Prawy górny róg to jest good ending, a teraz zobaczycie prawy dolny róg ending.
Here you listen.
Speedrun oczywiście standardowo.
Because.
I dokładnie, to jest bad ending. Poświęcamy się. Ending numer 4. Bad ending. I chyba najkrótszy ending z tych wszystkich, bo tak naprawdę zostaje nam tylko cutscenka po napisach. Ten wystrzał jest sam w sobie wymowny. I zobaczmy cutscenkę, tak powiem, ponapisową. Zobaczcie, przenosimy się właśnie do biura w Bostonie, gdzie zamykane jest biuro detektywistyczne Edwarda Pierce'a. No i ten obraz Sary Hawkins, oczywiście autorstwa Pokazuje nam, co się stało wcześniej, przed napisami. Także tak ta gierka się prezentuje, tak prezentują się wszystkie zakończenia w tym tytule. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Oczywiście przy mikrofonie był Lemon. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Dajcie znać, czy wam się taki odcinek podobał. Oczywiście piszcie w komentarzach, jakie są wasze teorie, jakie są wasze odczucia po gierce. Ja się zwijam. Na razie, papa. Piąteczka dla was. Elo.